To może być really ostatnia bitwa. Really, really. Really vanilli. Zaraz się okaże. 5, 4 i będzie go. Czy posterunek okaże się zwycięski dla mnie? Że będzie odznaka trzecia? To się okaże. O ile mnie puszczą te Nie no, proszę was. Dajcie przejechać. Dajcie przejechać. Panowie i panie. Proszę cię, daj przejechać. Eustachy. Eustachy. Dobra. Okej. Czyli to SP raszuje, no to ostro. Ostro, ostro. Siostro. Okej, spróbujemy go tutaj wyklikać z goldów.
Oh yeah.
Raz. Dwa. Ten tutaj też. Raz. Za duży kąt mam. Nie trafiłem. Bo byłem skątowany pod tego, nie, i to tak wyszło. Dobra, ładowanką.
Oh yeah.
Raz. Dwa. Trzy. Wychyli coś na 4? Nie, ale zaczniemy ładować i zjedziemy na dół. Ale leci. <laughs> Ale leciało. Ładuję. 17 sekund, 16.
Ale panowie, proszę was, jedź. Jedź, proszę cię, jedź, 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 jedź. No i oczywiście, że 7-5 do mnie strzeli. Czemu by nie? Skoro może do mnie. Ładowanko, znowu 20 sekund ponad. To jest najgorsze w tym czołgu, to ładowanie. Dobra, jedziemy. Już niewiele brakuje. Już niewiele. To może być to.
Oh yeah.
Ej, no dwa strzały, góra jeden mi brakuje. TRVK.
Oh yeah.
Jeszcze jeden strzał. Ale nie od arty w ryj, tylko ja mam strzelić. Halo. No ale też nie blokujcie, panowie. Co to ma być, panowie? Spokojniutko.
Oh yeah.
Daj STRV wychyl, no. Sytyryfyry. Wychylisz? Sytyryfyry? No wychyl, gościu.
Oh yeah.
Wiem, że chcesz wychylić sytyryfyry. No sytyryfyry. Wychylił. No ale ja muszę trafić. I siedzi trzecia oznaka biegłości. Dziękuję, dobranoc. Dziękuję, dobranoc. A będzie wychylał cały czas, ja ładuję. Nie ma co ginąć głupio.
Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Jak ja grałem STRV, to we mnie wszystko wchodziło w wieżę, no tym bardziej, ja tutaj się odbiłem. Ale już nie ma co wybrzydzać. Ważne, że jest.
Dojadą go już. No i siedzi trzecia. Dziękujemy, dobranoc.